Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, bardzo krótkie oświadczenie dotyczące sytuacji w kolejnictwie, a właściwie w braku możliwości bezpośredniego połączenia na trasie Nysa-Wrocław. Swoje oświadczenie kieruję do trzech miejsc, do Ministerstwa Infrastruktury, Opolskiej Spółki Polregio oraz do Zarządu Województwa Opolskiego. Gorąca prośba o to, abyście Państwo ponownie zreflektowali decyzję, która została podjęta od 10 grudnia. Niestety, pomimo wielkiego zainteresowania tym połączeniem bezpośrednim między miastem Nysą a Wrocławiem, podjęto decyzję, aby zdjąć z siatki połączeń to bezpośrednie połączenie kolejowe. Sądzę, że te trzy instytucje powinny zastanowić się, czy ta decyzja jest właściwa, zwłaszcza w kontekście tego, że, tak jak wspomniałem, zainteresowanie pasażerów tymi połączeniami jest bardzo duże. Dyskomfort pasażerów, którzy muszą się przesiadać w Opolu w połączeniu z Wrocławiem, jest bardzo duży. Nysa to miasto akademickie, które także ma konieczność, wolę bezpośredniego połączenia z miastem Wrocław. Te słowa kieruję do tych trzech instytucji z gorącą prośbą o to, aby ten głos został usłyszany i aby doszło do zmiany tej decyzji. Dziękuję bardzo.